Biblia Gdańska, wydana drukiem w 1632 roku, jest najbardziej popularnym protestanckim przekładem Pisma Świętego na język polski. Przekładu tego dokonano z języków oryginalnych. Przekład ten obowiązywał przez ponad 300 lat. Wyparła Biblię Gdańską dopiero Biblia Warszawska. Biblia Gdańska doczekała się wielu przekładów Pisma Świętego, które w swej nazwie nawiązują właśnie do niej. Do tych przekładów możemy zaliczyć Nową Biblię Gdańską, uwspółcześnioną Biblię Gdańską, czy też dzisiejszą Biblię Gdańską. Zajrzyjmy teraz do środka reprintu Biblii Gdańskiej, wydanie kieszonkowe. Wydanie to ma następujące wymiary: 20 cm długości, 13 cm szerokości i 10 cm wysokości. Zdejmijmy jej zapięcia i zajrzyjmy do środka. Biblia ta jest pięknie wykonana, pięknie zdobiona i otwórzmy jej stronę tytułową, która jest pięknie pokolorowana, na której czytamy: Biblia Święta to jest księgi Starego i Nowego Przymierza z żydowskiego i greckiego języka na polski pilnie i wiernie przetłumaczone we Gdańsku. Zaraz po tej stronie tytułowej możemy przeczytać obszerną przedmowę, która w pierwszej kolejności jest poświęcona Władysławowi Zygmuntowi, królowi Polski. Przedmowa ta została przygotowana, sporządzona przez wiernego poddanego Krzysztofa Radziwiłła. I druga przedmowa jest właśnie dedykowana Krzysztofowi Radziwiłłowi. Spójrzcie, jak to wszystko wygląda. Jest to reprint oryginału. Po tych dwóch przedmowach zostaje wspomniany porządek ksiąg Starego Testamentu, następnie apokryfy oraz porządek ksiąg Nowego Testamentu i jeszcze objaśnienie liter i znaków niektórych na brzegach w tej księdze używanych. Po tych informacjach wstępnych docieramy już do pierwszej części Pisma Świętego, która została zatytułowana następująco. Pierwsza część Biblii Świętej, w której się zamykają 5 ksiąg Mojżeszowych. Tak to wygląda.